No elo, mordo.
We'll never say goodbye.
No okej, siemanko, z tej strony enzzi. Witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku z Crazy Craft. No i słuchajcie, co się pozmieniało od poprzedniego odcinka. A pozmieniało się tyle, że wróciłem do domu, żeby odłożyć te wszystkie swoje rzeczy, które zdobyłem tam, będąc u tych złodziei. To był wasz pomysł i w sumie dobry, bo, bo kurde, słabo by było stracić te wszystkie rzeczy, więc podkładałem sobie tyle, co udało mi się nazbierać y, tych uranium i tytanium. Starczyło mi to tylko na spodnie, więc no sami widzicie, że ciężko tutaj jest to zrobienie seta. Tak więc no, no niewiele, ale zawsze takie spodenki się przydadzą. Słuchajcie, dzisiaj idziemy pokonać te roboty, bo tutaj pisaliście, że będą ciekawe też rzeczy i w sumie większość komentarzy też była o tym. I słuchajcie, jeżeli dobijecie cztery tysiące łapek, to wrzucam wam kolejny odcinek już w piątek. A czemu w piątek? No bo jutro chciałbym zrobić sobie wolne od nagrywania i spędzić dzień z Martynką, bo, bo wychodzi w końcu ze szpitala już prawie po <laughs> miesiącu. Więc powiem wam, że, że, że no jutro jednak chciałem mieć wolne i wtedy jeżeli dobijecie te łapki, to w piątek będziemy mogli wrzucić kolejny materiał z Crazy Craft. Oczywiście, jeżeli dobijecie te łapki. No i w weekend być może zrobimy sobie też taki maraton, jak robimy w sumie zwykle. Tak więc dobra, słuchaj Ziuta, uzbrój się, czy ja mam coś dla ciebie, żeby cię uzbroić? Pewnie, że mam. Łap dirta. Dobra. Chociaż czy ja wiem, czy ja chcę, żebyś ty tam wchodziła ze mną, laska, bo ty jesteś strasznie dzika. Jak oni by cię tam zabili, to mi się to nie będzie podobało za bardzo. Trzymaj diament, laska, bo wiem, że diamenty lubisz. A jak ty masz diament w ręku, to już mi się stąd nie ruszysz. Tak jest. Tak jest, laska stoi w miejscu. Jezus, jakie wejście posrane. Dobra, to wbijamy tutaj. Ej! Wow! Dobra, trzeba tu wbić po prostu. Wow! Okej. Teraz trzeba jakoś zniszczyć te wszystkie... O! Dobra, okej. Dobra, czy jest gdzieś jeszcze jakiś robot? O fuck, co to jest w ogóle za snajper? Okej. Tu. Wiecie co, ja mam pomysł? Najpierw zrobimy takie coś. O! O, i to był najlepszy pomysł z tego wszystkiego tutaj, co mogłem zrobić chyba. Żeby pozbyć się po prostu tych robotów, żeby nie, nie zaatakowały mnie od razu. Ej, wy kradniecie dirt! Co za dziady w ogóle? Ogarniacie to? Oni tego dirta zabierają. O fuck. Tego redstone'a bym sobie na nakopał trochę. A ten kwarc się szybko skopuje. Dobra, ja ten redstone chcę, żeby w domu coś z tego mógł w końcu wykombinować. Nie wiem, czy coś, czy coś mi się uda. Tu trochę żelaza, ale żelaza w sumie mam dużo, nie będę tego podkradał. Tak jak oni dirta mi tutaj, ten odcinek też mógłbym nazwać złodzieje, bo kurde, dirta położyłem i się na nim nie nacieszyłem za długo. Okej, takich porozwalajmy.
O fuck, dużo ich się tutaj porobiło. Wiecie co, ja mam pomysł. Zrobimy to inaczej. Ja zrobię podkop. Mm, tu musimy zrobić podkop. Dojdę tam dalej, żeby zniszczyć te spa-, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Weź nogę, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście. Dobra, chyba będzie jedenaście w tamtą. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jezus, czemu oni mnie biją w ogóle przez ścianę? O co tu chodzi, mi powiedzcie. Dobra, i teraz trzeba będzie szukać tych mob spawnerów. Trafiłem? Nie. Trafiłem? Nie. Aha, bo to jest piętro wyżej przecież. Ej, no bez ja, ja nie mogę tego bloku zniszczyć. Ej, no oszukali mnie. I to jeszcze ja. Znaczy, no ja chciałem ich oszukać w sumie. Ale czuję się, osz- czemu nie mogę? Mogę. Jest, okej, jeden zniszczony. Może po prostu dlatego, że byłem za nisko. No weź to nogę, ziom! Dobra, jest spoko, chyba zniszczyliśmy ich. Te spawnery więcej nie powinni mieć. Okej, teraz jakoś by trzeba było ich załatwić tutaj tym, tym łukiem. Wow, oni mają dużo H P, to nie będzie takie proste. I oni odbijają w ogóle też te strzały, jak możecie zauważyć, chyba. Wiem, że ziutka mogłaby się tutaj przydać, ale powiem wam, że naprawdę ta dziewczyna jest złota i, i nie chcę jej tutaj stracić. Ona mi się zawsze może przydać. W jakichś tam, wiecie, prostszych na przykład zadaniach, czy na przykład takich, gdzie... <gasps> Mogę się zmienić w tego mega robota. O, fa- a mogę się zmienić w złodzieja? Mogę być gruby? Ej, nie mogę być gruby. Czemu nie mogę być gruby? Fuck. Szkoda, ale mogę być Robo Warriorem. Ale grubasem już nie. No, i mogę być jeszcze latającą wyspą, widzieliście to? Pa- latająca wyspa. <laughs> Fuck. Super, świetnie, na pewno skorzystam, wiecie, żeby, żeby zagrać sobie latającą wyspą, nie? <laughs> To było moje marzenie, to był mój cel właśnie. Okej. Skoro nie ma spawnerów, możemy zacząć ich niszczyć. Mam nadzieję, że tam dalej, dalej nie ma spawnerów, wiecie, bo tutaj one, ich może być naprawdę dużo. No i to, to pokonywanie tych robotów nie jest takie proste, wam powiem. W sumie no za dużo mi nie robią, bo nie mają jak mnie zaatakować, bo są za wysocy. Będę musiał tak sobie pospamować. Ty, a ten odbija w ogóle jaki dziad. Dobra, ciebie załatwię mieczem, dziadu, bo ty... Widzę, że tutaj jesteś kozak trochę. Oj, no za, widzicie, że podejść nie mogę za bardzo. Okej, tak nawalajmy w nich. Czy to mi pomoże, czy szybko ich zabiję? Mam nadzieję, że ta. Okej. Gdzieś tam dalej musi być spawner jeszcze jeden, tych mniejszych robotów mi się wydaje. Chyba. Okej, tych się pozbądźmy wszystkich. I wtedy tymi małymi już jakoś się będziemy mogli zająć, bo ich mogę mieczem jeszcze zaatakować. Uuu! Cię powaliło!
Co oni wywalają w ogóle? Rozwalisz mi to wszystko, to jakieś skrzynki musiały być fajne i zniszczysz mi skrzynki. Okej. Dostaniesz z miecza akurat ty. Zobaczcie, od, odbija się wszystko od niego. A nie, przodem jak stoi, to czasami wejdzie nawet. Okej. I jest po tobie, ziom. Okej, jeszcze tylko tamtych trzeba pokonać. Tych dużych, bo oni mogą do mnie strzelać. A ci mali chyba nie, mi się wydaje. Ale nie jestem pewny. Okej. Fuck. Gdzie są spawnery znowu jeszcze? No nie ma spawnerów niby. To jak tutaj? O fuck, nie mogę do nich tak strzelać już. Muszę ich mieczem zaatakować! Weźmiemy miecz. O! Fuck. Się za dużo dzieje, wam powiem. Ja nie, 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 nie. Bo jeszcze te roboty tutaj przyszły mi. Okej, bo oni trochę mi przeszkadzają, nie powiem. Ucieknijmy <laughs> kawałek stąd. Skąd ty się wziąłeś, dziadu, tutaj mi wytłumacz, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Jak on tam wlazł? Nie wiem, czy tutaj są jeszcze jakieś spawnery? Tak to wygląda. Ziutka, gdzie jesteś, laska? Hm? No. Ziutka. Nie, no teraz macie wpierdziel, nie? Nie, no nie, kurwa, nie, nie, jesteście rozwaleni w ogóle. Kim ty w ogóle jesteś, żeby do mnie strzelać? Robosnajperze. Nie, macie przesrane. Już jest po was. Ja się nie będę zwa... Ziutkę! No wszystko wszystkim, ale ziutkę! Wszyscy lubią ziutkę. Jeszcze, bo wy nie lubicie ziutki i atakujecie. Co za dziady. Zabili mi ziutę znowu. Fuck. O co tu chodzi? Tam na górze są spawnery. Dobra, koniec. Zmieniam się teraz w tego. Yy, w kogoś latającego. <laughs> yy, w Lurking Terror się zmieńmy. Nie, no masz przesrane, dziadu. Gdzie tu są te spawnery całe? Pokaż mi to. Ej, gdzie kilof znikł? Tutaj. Dobra. Okej, bo jak jestem tym ptakiem, to nie mogę trafić. Okej. To trzeba wszystko pozniszczać, bo te cioty się tutaj spawnują jeszcze od góry. O co? Czemu ja takiego zeza? Że nie trafiam w to, co mam? Okej. Okay. Chyba wszyscy, co? Mi się wydaje. Tak, a tam na wieży coś jest u góry? Czy to tak po prostu sobie stoi? Dobra, czyli tak po prostu sobie stoi. Nie no, te dziady mi ziutę zabili, no. Nie, tak się nie będę bawił z wami. Głupie dziwolungi. Kim wy jesteście w ogóle, żeby ziutkę bić? O, ale mnie odbił, nie? Okej, jakoś by trzeba było się ich pozbyć. Fuck, ich jest za dużo tutaj jeszcze. Jest tu gdzieś jakiś spawner? Expa leci dużo rzeczy też, ale... Nie widzę tutaj żadnego spawn... Jest spawner, dobra.
Nie bijcie mnie, proszę was. O Jezus. No nie, będą mnie teraz atakowali. I nie wiem, jak się tutaj... Za bardzo! Kurczę! Utrzymać w miejscu, żeby mnie nie bili! Fuck! Co tutaj się wyrabia w ogóle? Dobra, ja się muszę odmienić, bo bycie tym ptakiem mi wcale nie pomaga, wam powiem. Okej. Zaraz mi zniszczą cały mój ekwipunek. O fuck! Co tutaj się dzieje? Ja wiem, że, że ten strój, co teraz mam, jest trochę zbyt O P i oni mi w sumie nic nie robią, ale, ale w sumie dobrze. Przynajmniej dziady nie będą mnie tutaj pomagali. Skoro zabili mi ziutkę, ja też mogę wszystko! Chyba. Ciężko mi ich zabić, wam powiem, kurde, tutaj, bo... Nie, no ta walka jest ciężka, nie? Nie mam jak ich tutaj w ogóle wybić. Bo oni też się w ogóle unikają tych strzał moich. A jak będziemy stali w tym jednym miejscu tutaj i będą do mnie strzelali cały czas wybuchającymi, to będą sami sobie krzywdę robili, tak czy nie? Tak mi się wydaje chyba. Fuck. O Jezu. Ej, a może oni mi nie zabili ziutki, tylko ziutka uciekła gdzieś. I mnie zrobiła w konia. Może tak być? Nie wiem. Ponieważ... Nie, dobra, ja już nie chcę tutaj być, bo... Nie, wypuśćcie mnie stąd, dziady! Nie chcę tu już stać! Chcę stąd wyjść! Przepuść mnie, robot! Tu już niczego ciekawego nie znajdę! Po co mam z nimi walczyć, skoro i tak tutaj nic więcej nie ma? Oni sami się rozwalą tutaj. Fuck! O co tam w ogóle chodziło? Jeszcze ziutę zabili mi. A specjalnie ją zostawiłem, żeby przeżyła. To ni, to musieli w nią wpaść, nie? O Boże. Dobra, wezmę sobie to oko, ale nie wiem po co mi to w sumie. Przecież nie we... O Jezus, o Jezus, co ja tutaj mam? Jeny, panie, to ja se schowam parę, ale resztę wyrzucę, no. Po co mi tego aż tyle? Ojej. Sobie pochowam railgun, to może się przydać faktycznie. Jakieś tej rzeczy, to redstone bloki, tutaj to żelazo, bo zobaczymy, może będę coś robił sobie yy, na naszym świecie tutaj z tych całych yy, redstone'ów. Może coś wykombinuję na prąd, jakieś fajne elektryczne, wiecie, rzeczy. Yy, czyli na przykład, yy, czytaj yy, farmę, nie? No bo czemu nie w sumie? Dobra, słuchajcie, skoro ziutki nie ma, teraz mogę latać, ale co z tą ziutką w ogóle? Chcę być tym robotem! Fuck, jaki będę wielki teraz. Patrzcie na to, co, co to w ogóle jest, nie? Wow. Jaki ze mnie, ale jaki ze mnie wolny kocur. Już myślałem, że będę szybszy, ale nie jestem szybszy niestety. I nie mogę w ogóle przechodzić tutaj w miejscach różnych. O co tu chodzi? Okej, chcę być Dark Floating Island. Pięknie. I mogę w sobie latać. Jestem latającą wyspą w końcu. Okej. Czy coś, coś znajdziemy? Bo ja bym chętnie jeszcze się dostał w sumie do tej takiej wieży, o której mówiliśmy wcześniej, bo, bo mamy jeszcze taką wieżę właśnie do obadania. I tam mógłbym właśnie wykorzystać tą modyfikację, bo dzięki niej mogę latać. O, właśnie o tą wieżę mi chodzi.
Dobra, nagrywanie jeszcze, jeszcze możemy nagrać na spok-, jeszcze na spokojnie może... O, diament. Jeszcze na spokojnie możemy na... To jest tytanium! Uuu! Dawaj mi to, to będzie uranium. Pięknie, będę mógł sobie podlatywać i to zabierać. Ja mam zeza, naprawdę? O co tu chodzi? Ej! Gdzie jest uranium? Głupia latająca wyspa! Przeleciała mi i nie mam uranium już. A mi ucho zaswędziało aż z tego wszystkiego. Tak się zdenerwowałem. Jest. Zawsze coś tam będzie. Co to jest? To czerwone? Ła. Rubin. Okej, to rubinu nie chcę. Rubin mi się tak nie przyda. Jakie to ptaki latające są. Dobrze, że ja jednak mogę latać, nie? I od góry sobie tam podejdę, bo tak to ciężko by było. Zjem sobie coś. I od góry powinno być wejście, nie? Zobaczymy, jak to będzie to wyglądało. Tak, tu jest wejście. Dobra, stawmy się ładnie. Okej. Wow! Dobrze, że jestem tym ptakiem. Czy kim ja jestem w sumie? Czekaj. F pięć? Nie mogę F pięć! Chciałem zobaczyć, czy jestem faktycznie tą latającą wyspą. Tutaj są te dinozaury, ale widzicie, że one mnie tak odbijają. Oj, oj. Te dinozaury, ale... Oj, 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 oj. Muszę się zmienić w kogoś innego, bo nie mogę tym latającą wyspą tutaj żyć. Eee, e, zmieńmy się w Terrible Terror. Oj. Terrible Terror nie jest taki fajny, bo ma mniej serduszek. To już może być problematyczne. <laughs> Okej, okay, ważne, że mam łuk. Mogę was, dziady, ubić. Podlećmy sobie tutaj po prostu. Tutaj są spawnery. Teraz sobie rozwalimy. Wow! Wow! Ale dostałem w pysk. Coś mnie trzymało, mi się wydaje. Okej. Ej, a jak mam przejść niżej, niby? Halo! <laughs> Jak mam niżej przejść? Ej, bo spawnerów już nie ma. Dobra, pozbądźmy się tych może dinozaurów po prostu. I zaraz poszukam przejścia niżej, bo nie widzę tego nigdzie. Nie wiem, czy dokończymy dzisiaj jeszcze tą wieżę całą, bo sami widzicie, że to jest dużo, a nie chciałbym wrzucać filmu nie wiadomo jak długiego, bo teraz jest godzina piętnasta. Jeżeli chcecie mieć film w miarę wcześnie, to, to, to film musi być krótszy, bo mój internet, tak jak mówiłem, nie pozwala mi na przesyłanie nie wiadomo jak długich filmów i w nie wiadomo jak dobrej jakości, niestety. Może w niedługiej, niedługiej przyszłości, niedalekiej przyszłości postaram się to zmienić. Internet był. O, ale rubinium i tytanium, uranium i tego wszystkiego naraz. Wszystko wezmę. Okej. Okay. Ej.
Będąc ptakiem nie mogę otwierać skrzynków. O tym nie wiedziałem akurat. To mnie nikt nie poinformował wcześniej. Ile tego uranium i tytanium tutaj nazbierałem, bo jest mnóstwo, ej. O, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, no to tak nie za dużo. Starczyłoby mi chyba na tylko na buty i ewentualnie czapkę, ale nie jestem pewny co do tego, nie? No słuchajcie, zmieńmy się w... We mnie mogę się w sumie zmienić, no bo czemu mam być kimś innym teraz? Bez sensu. Okej. Żeby mi się krzywda nie stała, jak będę spadał. Okej, pięknie. To są rzeczy emeraldowe, ale gdzie jest zejście niżej mi powiedzcie, bo ja tutaj nie widzę. Gdzie jest topór? Nie mam toporu? Świetnie, fajnie, cieszę się. Tylko, a tutaj gdzieś był toporek. Hej, halo, toporek! Tutaj gdzieś miałem. Stone. A nie wiem, skąd stone się pojawił, ale nieważne, jak jest, to fajnie. Okej, yy, zniszczmy to. Tutaj gdzieś będą przejścia pod tym, bo gdzieś musi być przejście, no. Tam jest przejście! Okej. Się wydało. Kto będzie niżej? Wow! Wow, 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 wow. Szybko, szybko, szybko! Looking terror! Wykopali mnie stamtąd! Wow, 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 wow. Spokoj, spokojnie, spokojnie! Co tutaj się wyrabia? Ej! Ej, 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 ej! O, fuck. Ja chcę tam do środka z powrotem wrócić. Co tutaj się dzieje z tymi butterflyami? Okej, wejście było tutaj. No nienormalnie, nie? Co tutaj się wyrabia? Nie zmieszczę się! Fuck. Głupie w ogóle butterfly'e. O, fuck. Co tutaj się... O, jest! Ile ich tu wyskoczyło mi? Co tutaj się dzieje? Nie. To powiem wam, że tego w tym odcinku na pewno nie ogarniemy. Na to potrzebujemy o wiele więcej czasu. I podejdziemy do tej drugiej chyba wieży. Zobaczę, może tam będą prostsze. Nie gryź mnie. Tutaj są prostsze spawnery? Tak, to tutaj podlecimy. Tutaj może być prościej, wiecie? Bo tutaj więc widzę, że jest mniej pięter. Nie, pięter jest tyle samo, ale znaczy spawnują się takie główienka w sumie i ich będzie łatwiej pokonać. Niż tam, to co tam w ogóle lata, nie? To jest nienormalne. No przestańcie mnie gonić! Ja nie chcę już się z wami bić. Okej, zróbmy to tak. Pozabijani? Pozabijani. Dobra. Lecimy na dół, pozbieram sobie te rzeczy, co z nich wydropiły jeszcze. Ile diamentów w ogóle z nich leci? Już jesteśmy strasznie O P, w sumie wam powiem. Ale nie jesteśmy na tyle O P, żeby yy, pokonać na przykład tego wielkiego potwora, czyli yy, na przykład smoka The Kinga. Mamy też tutaj King Konga na pewno. Mamy też tutaj yy, Mobzillę. Mamy pełno mobów, które chciałbym pokonać. I to będzie nasze zadanie. Kim ja jestem? Aha, jestem tym śmiesznym robotem. Yy, nie robotem, tylko tym śmiesznym ptokiem. Tak więc, no mimo wszystko, że mamy teraz O P rzeczy takie, że tutaj nam nic nie robią, to, to żeby walczyć z The Queen czy kimkolwiek innym, dalej jesteśmy kupą. A więc no, no będziemy musieli się postarać, żeby zrobić sobie jeszcze lepsze rzeczy. Tutaj byłem wcześniej na, na dole, nie? Już. To po co ja mam tam iść tak naokoło, skoro mogę sobie wlecieć tu?
Wow. Tym mogę go pokonać, nie? Nie mogę, bo on to odbije mi. Dobra, na razie nie będę się tym zajmował, bo odcinek już trochę trwa. Zrobimy to wszystko sobie w kole... O Jezus, dobra, jako może mogę latać, to sobie podlecę na tą wyspę latającą. Teraz słuchajcie. <laughs> Śmiesznie wyglądam, dobra. Słuchajcie, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawiajcie łapki, możecie pisać w komentarzu, co robimy w następnym odcinku, gdzie idziemy, do której wieży, czy wychodzimy stąd po prostu i idziemy gdzieś indziej. Tak więc zostawiajcie łapki, piszcie komentarze, tak jak mówiłem. Wioska mi odlatuje. cztery tysiące łapek, wrzucam film kolejny w piątek, bo jutro, jutro chcę sobie zrobić wolne i, i nie zajmować się YouTube'em po prostu. Mieć taki dzień swój dla siebie z Martynką, więc mam nadzieję, że zrozumiecie, nie obrazicie, nie obrazicie się z tego powodu. No i spadłem, tak właśnie czułem. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Zostawiajcie łapki, możecie zasubskrybować mój kanał już teraz, możecie wbijać na fanpage'a, no i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.